Pink Pepper oraz siostrzana firma Agencja Badawcza Neuroidea chciała Państwu przedstawić nowy projekt, który może zainteresować aż trzy działy u Państwa w firmie. Dział sprzedaży, dział marketingu oraz w szczególności dział badań. O czym mówimy? Mówimy o doradcy sprzedaży, który montujemy w punkcie sprzedaży, w halach bądź w Państwa punktach sprzedaży, który informuje o najnowszych promocjach, o produkcie oraz też może pełnić funkcję reklamową. Co jest najciekawsze, ze względu na podłączenie do internetu można też pełnić funkcję badawczą. Otóż możecie Państwo za pomocą tego urządzenia a, ściągać dane ankietowe dotyczące Waszych respondentów. Jak to działa? Proszę. Mamy ankietę. Respondent zostaje poproszony i ma możliwość powiedzenia kilku słów na temat swojej opinii, na temat Waszego produktu.
Dziękuję za wypełnienie ankiety.
Po wypełnieniu ankiety mamy możliwość wprowadzenia danych. A niekoniecznie, ale jeżeli te dane zostaną wprowadzone, to dostajemy dodatkowy bonus, a dane naszego respondenta. Dziękuję bardzo.